Deszcz czy słońce, miło znów zobaczyć się. Już od świtu on się śmieje. Z przyjaciółmi spędza każdą chwilę, z nimi bawi się, śpiewa wciąż i gra. Deszcz czy słońce, zostań z nami. Deszcz czy słońce, miejsce mamy. Witaj, Franklin.
Franklin idzie do szkoły.
Franklin potrafił już liczyć i sznurować buciki. Umiał też zatemperować ołówek i narysować prostą kreskę. To bardzo ważne, bo dzisiaj pierwszy raz Franklin miał iść do szkoły.
N, K, L, I, N, Franklin. Na pewno? O nie, zapomniałem o literze A. Franklin. Mamo! Mamo!
Franklinie, co się stało?
Już mogę iść do szkoły.
Do szkoły? Zaspałam. Przykro mi, synku, nie słyszałam budzika.
Co? O co chodzi?
Zjadłeś coś, Franklinie? Wyczyściłeś skorupkę, a drugie śniadanie?
Jest dopiero dziesięć po szóstej.
Doprawdy?
Nie chcę się spóźnić do szkoły już pierwszego dnia.
<laughs> Szkolny autobus przyjedzie dopiero za dwie i pół godziny.
<laughs> Widzę, że jesteś pełen zapału.
A co to jest zapał?
To znaczy, że chcesz się uczyć. Marzysz o tym, by chodzić do szkoły. Tak wyjątkowy dzień powinieneś zacząć od ulubionego śniadania.
O, świetnie!
Grzanka polana miodem i posypana owadami. Proszę, Franklinie, masz sporo czasu. Zdążysz zjeść.
Kiedy przyjedzie autobus? Autobus! Hmm. To była ciężarówka. E, słyszeliście coś?
Proszę jedz, a ja będę patrzył, czy nadjeżdża.
Jest żółty.
<laughs> Żółty, mówisz? W takim razie od razu go zauważę. Kończ śniadanie, synku, a potem...
Skończyłem.
Tak szybko?
Chodźmy, kochanie.
Ej, zaczekajcie! Ojej.
Pamiątkowe zdjęcie. Uśmiech.
Pierwszy dzień jest wzruszający, co?
Tak, ale chciałbym, żeby autobus już przyjechał.
Kiedy byłem w twoim wieku, chodziłem pieszo do szkoły.
Wiem, mój drogi. Prawie trzy kilometry.
I tyle samo z powrotem do domu, prawda, tato?
Tak. Czy,
Czy to deszcz, czy to śnieg?
<laughs>
Już jedzie!
Przytul mnie, na do widzenia.
Do widzenia, mamo. Pa!
Ojej, to bardzo nieładnie, że tak się
No, wsiadaj, Franklinie.
Chcę wrócić do domu.
Co z tobą, synku?
Rozbolał mnie brzuch.
Jestem pewna, że ci przejdzie. Tata i ja będziemy tu na ciebie czekać, a ty powiesz nam, czego się nauczyłeś.
Śmiało, synku. Na pewno spodoba ci się w szkole.
Och, dobrze. Zostaw to. To moje.
Popatrzcie, kto wsiadł.
Witaj, Franklinie.
Dzień dobry, Franklinie.
Nie wyglądasz za dobrze.
Franklin, zająłem ci miejsce przy oknie.
Dziękuję, misiu.
Papa, synku.
Ach, czy ktoś ma dodatkową kanapkę?
A co, nie jadłeś śniadania?
Jadłem, ale już godzinę temu.
Proszę, misiu.
O, marchew. A może masz jeszcze coś?
Ach.
Babeczka z jagodami? O, dzięki, Franklinie. A dla ciebie rodzynki. Mm, skleiły się.
Bobrze, co czytasz?
O smoku Mikusiu. To moja ulubiona książka. Potrafię ją sam przeczytać.
Calutko?
Tak. Jest w niej bardzo dużo trudnych słów.
Bóbr już umie dobrze czytać.
Ech, a ja nie przeczytam całej książki.
Bobrze, spójrz na te liczby. Wypisałem tylko do sześćdziesięciu, bo zabrakło miejsca.
Wypisywanie liczb jest łatwe. A czy znasz alfabet?
O tak, od początku do końca.
Ja też.
O, prawie dobrze, Franklinie. Dopisałeś A?
Ech.
Franklinie, a czy w szkole jest łazienka?
A dlaczego o to pytasz?
Bo moja mama stale mi mówi o chodzeniu do łazienki, zanim gdzieś wyjdę.
Nauczyciel będzie na nas krzyczał.
Czy nauczyciele tak postępują?
Moja ciocia uczy grać na tubie i zawsze krzyczy.
Oj.
Co ci jest, Franklinie?
Chcę wrócić do domu.
Trzymajmy się razem. Ja pomogę tobie, a ty mnie.
I hop!
Do szkoła, szybciej!
Chodź, Franklinie!
Zaczekaj na mnie!
Tak, zaczekaj!
E, e, o,
Franklinie, masz jeszcze tę marchewkę? O, gdzie jesteś? On mnie wyprzedził? Franklinie, zaczekaj!
ja, ja nie mogę tam pójść.
Ja też nie.
Ślimak? A co ty tutaj robisz?
Ukrywam się tu, bo nie chcę chodzić do szkoły. Nauczyciel mógłby mnie poprosić, żebym liczył do kwadryliona, albo żebym poprawnie napisał chryz... chryzantema.
Chryzantema?
Właśnie. A może musiałbym znać cały alfabet od końca? A może każe mi liczyć ze zamkniętymi oczyma? Co wtedy?
Coś ty, nikt nie będzie żądał, żebyś liczył do kwadryliona lub znał alfabet od końca.
Nie?
Nie, ale możliwe, że trzeba umieć przeczytać książkę i potrafić liczyć do sześćdziesięciu. Być może nauczyciel będzie krzyczał i być może nie ma tam łazienki.
<laughs> Tylko tyle?
Ale jak może nie być łazienki?
<laughs> Nie martw się, Franklinie. Na pewno jest tam łazienka.
Tak, <laughs> na pewno jest. <laughs>
No i jak? Wejdziemy do środka? Ja wejdę, jeśli i ty wejdziesz.
E, chodźmy razem. A! A!
Witajcie, nazywam się Sowa. Ty pewnie jesteś Franklin, a ty Ślimak.
Tak jest, to prawda. A skąd pani to wie?
Wasi szkolni koledzy martwili się, że zabłądziliście. Czy zechcecie dołączyć do nas?
Dobrze.
Ale, ale ja nie potrafię liczyć do kwadryliona.
<laughs> Ja chyba też nie umiem. To wyjątkowo duża liczba.
A ja nie przeczytałem sam całej książki i nie umiem jeszcze ładnie pisać wszystkich liter.
W takim razie dobrze, że tu trafiliście.
Cześć, Franklin, gdzie ty byłeś? Patrz, co ulepiłem. Chcecie ze mną lepić?
Jasne!
<laughs>
E,
Franklin wrócił.
Do widzenia, do jutra, pa!
Do widzenia, do zobaczenia,
Pa, pa!
Do jutra!
Franklinie!
Witaj, mamo, cześć, tato.
Cześć, Franklinie.
A brzuszek nie boli?
Co? Mój brzuszek? <laughs> Wszystko dobrze. Ojej, czekaliście tu cały dzień?
Nie, kochanie.
Tylko z przerwą na obiad. I co? Czego się dziś nauczyłeś?
O, wielu rzeczy.
A twój nauczyciel?
Pani Sowa <laughs> jest naprawdę miła.
A co tam niesiesz? Rysunki?
Ach tak, zaraz coś wam pokażę. Proszę, to jest ten.
Zobaczymy, co narysowałeś. O, jakie śliczne!
Świetne kolory.
Proszę, rozwiń dalej.
Mama, tata i Franklin. Och, bardzo dużo się dziś nauczyłeś. Zanieś rysunek do kuchni i powieś go na ścianie.
Dobrze, mamo.
Ciekawe, kiedy to zauważy.
Ojej, babeczki z muszkami. Dziękuję, mamo.
Widzisz, od razu zauważył. <laughs>
Franklin się zgubił.
Franklin umiał już liczyć, zasunąć zamek błyskawiczny i zapiąć guziki. Mógł też sam pójść do misia, ale nie wolno mu było samemu wchodzić do lasu.
Ale bóbr dał się nabrać. Poszedł inną drogą, a ja zdążyłem zabrać ich chorągiewkę.
Tak, Franklinie. A lis myśli, że tak umie się ukryć, że nikt nigdy go nie znajdzie.
Wprawdzie lis jest bardzo sprytny, ale nie uda mu się nas przechytrzyć. Ty też to słyszałeś? <laughs> Przyznaj się, że trochę się boisz.
Tak, bo podobno w tym lesie straszy. Chodźmy, chodźmy stąd, Franklinie.
No dobrze. Jestem głodny jak wilk.
Ja też.
A co jest na obiad?
Twoja ulubiona sałatka z muszkami.
Mmm, dzięki, mamo.
Muszki?
Zdaje się, że ty wolisz sałatę bez muszek.
To prawda, pani Żółwiowo, dziękuję.
<laughs> Powinieneś zobaczyć, jaką miałeś minę.
Pewnie taką jak ty w lesie, Franklinie.
O, mm,
W lesie? Obaj wiecie, że nie powinniście tam sami chodzić.
tak, wiemy o tym.
Już sami tam nie pójdziemy.
Pa, mamo, obiad był pyszny.
Do widzenia, proszę pani, dziękujemy.
Na zdrowie. I nie chodźcie...
Tak, do lasu.
Nie będziemy.
Nareszcie są. Co wam zabrało aż tyle czasu?
Przecież jestem żółwiem. A co teraz będziemy robić?
Nie możemy się zdecydować. Może popływamy?
A może poskaczemy?
Wolałbym pójść na jagody.
A ja poskakać.
Już wiem, bawmy się w chowanego.
Nie, to nie jest zabawne.
A właśnie, że tak, to jest moja ulubiona gra.
Chodzi o to, że lis zawsze w chowanego wygrywa.
Bo ja najlepiej potrafię się schować.
Wcale nie, nie przechwalaj się, lisie. Na pewno cię znajdę.
I ty w to wierzysz?
Wykluczone.
Nigdy go nie znajdziesz.
Chcecie się założyć?
Grajmy w chowanego, a ty będziesz liczył.
Ślimaku, ty zostań z Franklinem, bo musiałby liczyć do miliona, żebyś zdążył się schować.
Hmm.
I wiecie co? Dla ułatwienia szukajcie mnie we dwóch.
Bardzo dobrze, ślimaku, pokażemy im. Chowajcie się! Dziewiętnaście.
Dwadzieścia.
Schowani czy nie?
Już szukamy.
Raz, dwa, trzy, mam misia!
O, skąd wiedziałeś, że tu jestem?
O, po prostu się domyśliłem.
Dobrze, znalazłeś mnie, ale najważniejsze to znaleźć lisa.
Odnajdę go, zobaczysz. Raz, dwa, trzy, widzę bobra!
No dobrze, już dobrze. A myślałem, że pod lilią wodną mnie nie zobaczysz.
Nie przechytrzysz Franklina. Jest na to za sprytny.
Może jesteś na tyle sprytny, by znaleźć mnie, ale nigdy nie znajdziesz lisa.
Jeszcze zobaczymy. Raz, dwa, trzy, królik!
Udało ci się, Franklinie, ale nie uda ci się znaleźć lisa.
O, czyżby? Raz, dwa, trzy, wydra!
Zgoda, Franklinie, znalazłeś mnie. A czy znalazłeś też lisa?
Jeszcze nie, ale Franklin na pewno go znajdzie.
Oczywiście. Raz, dwa, trzy, widzę lisa!
A ja nie.
Raz, dwa, trzy, lis!
A, wcale go tu nie ma.
Raz, dwa... On przecież musi gdzieś tu być.
Ech, już wszędzie szukaliśmy.
Ale jeszcze nie.
W lesie?
Ślimaku, skoro już wszędzie szukaliśmy, to poszukajmy go w lesie.
Ale Franklinie, nie wolno nam samym chodzić do lasu, zapomniałeś?
Tak, pamiętam. Pójdę tam tylko na chwilkę.
Ja zostaję, mama mi nie pozwoliła.
No dobrze, możesz zostać. I nie martw się, zaraz do ciebie wrócę. Zdaje się, że to nie był najlepszy pomysł. Ach. Raz, dwa, trzy, widzę lisa! Hej, zaklepałem cię. Wychodź, lisie! Lisie! Hej, proszę, wróć! Aha! Ojej, ty nie jesteś lisem. <laughs> Czekaj, powiem o tym ślimakowi. A, a... Tak, tędy wyjdę z lasu. E, słuchaj, ślimaku. Mm. O, prawda, to jest droga powrotna.
O.
Misiu, nadeszła już pora kolacji.
Tak, <laughs> to prawda. Ciekawe, gdzie się podzieli Franklin i Lis.
Pewnie poszli do domu na kolację. Ja też już idę.
Do jutra!
Pa, misiu!
Do zobaczenia jutro rano.
Jeszcze go nie widać?
Nie. Na kolację Franklin nigdy się nie spóźniał.
Którą ścieżką mam iść? Która prowadzi do domu? O. O, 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 a, a.
<laughs>
Franklin?
Lis?
O, rety, jak mnie przestraszyłeś.
A ty mnie, lisie. Jednak miałem rację. Postanowiłeś ukryć się w lesie.
Tak, bardzo sprytnie, co?
Tak uważasz?
Właściwie to nie jestem pewny. Chodź, odnajdziemy drogę powrotną.
To na nic. Próbowałem i jeszcze bardziej się pogubiłem. Powinniśmy tu zostać i czekać, aż nas ktoś znajdzie.
A jeśli nas nie odnajdą?
Lisie, zostań ze mną! Ktoś przyjdzie.
Tak, tak, to dobra droga. Franklin? Skąd tu się wziąłeś?
Nigdzie się stąd nie ruszałem. Po prostu wróciłeś do punktu wyjścia.
Wiesz co, Franklinie? Powinniśmy tu zostać. Naprawdę myślisz, że nas odnajdą?
Tak, ale trzeba im pomóc w poszukiwaniach.
A, Franklinie!
Tato! Jeśli ktoś nas szuka, lisie, powinniśmy dać mu znać, gdzie jesteśmy. Mamo!
Dostaniemy za swoje, przyjacielu. Moi rodzice stale powtarzali, żebym nie wchodził do lasu.
Obaj wpadliśmy w niezłe tarapaty.
Mamo!
Tato! Mamo!
Co się dzieje?
Może ktoś tu idzie? To wiatr. <laughs>
A, o, ojej.
Franklin!
Lisie!
Mama, tata!
Ach, Franklinie!
Jest i lis! Drodzy państwo, wasz syn też jest tutaj!
Słyszeliście, jak was wołałam?
Słyszeliśmy, ale ślimak?
Pójdę do lasu tylko na chwileczkę i co?
Na szczęście ślimak wiedział, gdzie jesteście.
Dzięki, ślimaku.
Już późno. Wracajmy lepiej do domu.
Chciałem być sprytny. Myślałem, że jak schowam się w lesie, to Franklin mnie nie znajdzie.
A ja myślałem, że okaże się sprytny, jeśli pójdę do lasu cię szukać.
Obaj byliście na tyle sprytni, by zostać na jednym miejscu.
I obaj na tyle pomysłowi, by wpaść na ten pomysł.
Prawda, lisie?
<laughs>